Hej, hej! Przed Wami recenzja przepięknej książki pani Joanny Tekieli Byle dalej od Wszeborowa od wydawnictwa Filia. Premiera była 26 luty 2025 i jest to część druga. Słuchajcie, no nie znam drugiej takiej osoby, która miałaby tak niesamowite pióro właśnie jak pani Tekieli. Ona tak pięknie opisuje przyrodę, jakby była największym cudem świata. Wprowadziła tutaj odrobinę legendy o Wszeborze, która totalnie wpadła w moje serce. Wiecie, to wspaniała kontynuacja części pierwszej, która zachwyca nas sekretami, które miała osoba, po którym nasza postać odziedziczyła spadek. I te wątki kocham najbardziej, gdyż czytamy o wielkim majątku, klejnotach i sekretach, które naprawdę bardzo chcemy odkryć. Również to historia o spełnianiu marzeń, ucieczce od dawnego życia, lecz i magicznej przyjaźni, która trwa, chociaż jej nie widać. Autorka tak pięknie podkreśliła, że kto szuka spokoju w przyrodzie, to go znajdzie, zwłaszcza w lesie, do którego ludzie o złym sercu boją się wchodzić. Autorka zwróciła uwagę na to, że majątek wcale nie musi należeć do osób, które go nie szanują. Nie zawsze po człowieku można zobaczyć majętność jego portfela. Również sama bohaterka najpiękniej na świecie wspomina miejsce, gdzie dorastała, ale pomimo, że to szczęście tam dla niej było, to jednak zamarzyła, żeby wyjechać do zupełnie przeciwstawnego miejsca pełnego luksusu, za który płaciła. Wszelkie strachy przypominały jej dziecięcy dom, ponury las, który zawsze dawał jej ukojenie i rozmowy, które mogła odbywać tam bez konsekwencji. Wiecie, tam gdzie jest obecnie wszystko, to gdzie jest w tym nowym miejscu, to jest takie dziwne i fascynujące jednocześnie, ale jak wiadomo, nie ma takiej rzeczy, która nie mogłaby nam w życiu spowszednieć. No gdzie zatem faktycznie powinna przebywać? Gdzie znajdzie kąt, w którym bez przeszkód mogłaby odczuwać właśnie w pełni to szczęście tam, gdzie była, czy po prostu tam, gdzie jest teraz? No historia doskonale odzwierciedla, że wszędzie jest dobrze, gdzie nas nie ma. <laughs> Czasami nie doceniamy wielkości szczęścia, gdyż pragniemy go dużo, dużo więcej. Nowe otoczenie nie zawsze zwiastuje to, za czym gonimy, bo dopiero podczas straty widzimy i czujemy znaki, których wcześniej nikt z nas raczej nie dostrzegał. Jest to cudowna opowieść pisana życiem, z perypetiami, nowymi doświadczeniami, a nawet strachem przed nieznanym. Smakując jej, dosłownie rozpływałam się naprawdę pod każdym słowem i każdym ukrytym sensem, a było ich bardzo dużo. Koniecznie przeczytajcie tom pierwszy, byście mogli wczuć się w panujący tutaj klimat, bo tam mamy takie wprowadzenie, chociaż i tak już tam się dzieje, tam jest normalna opowieść, nie ma tylko, że przedstawienie postaci i reszta w części drugiej. Nie. Tam jest normalna historia, tylko jest to ukazane tak od wewnątrz, powiedziałabym, człowieka. I tu się dalej to tak wszystko ładnie ciągnie, opiera na tym pięknie, na cudowności świata, więc jest po prostu co czytać i co podziwiać. Mega Wam polecam, naprawdę najpiękniejsza książka, jaką czytałam, oczywiście oprócz części pierwszej. <laughs> Bardzo Wam polecam. Trzymajcie się ciepło, pa pa!